Jim Sparks jest uważany przez wielu ufologów za najbardziej niezwykły przypadek osoby zabranej przez pozaziemskie istoty, jaki kiedykolwiek poznaliśmy. W przeciwieństwie do wielu zabranych, Jim Sparks twierdzi, że pamięta prawie wszystkie swoje doświadczenia bez potrzeby hipnozy. Przez lata było wiele przypadków osób, które zgłosiły historię zabrania przez kosmitów. W wielu tych historiach zabranych przez kosmitów brakuje dowodów poza utraconymi wspomnieniami czy śladami na ciele. Są oczywiście wyjątki, ale są one w mniejszości. Jim Sparks twierdził jednak, że przez wiele lat był związany z istotami z kosmosu, znanymi również jako strażnicy. Jim Sparks, który jest autorem książki The Keepers, jest uważany za jedynego kontaktowca z kosmosu, który pamięta prawie wszystkie swoje spotkania z istotami pozaziemskimi. Mówił o niewidzialności, podróżach w czasie, wielowymiarowości, polach elektromagnetycznych i manipulacji grawitacją, ale i istotach gadzich. Urodzony 15 listopada 1954 roku, Jim Sparks, którego prawdziwe nazwisko brzmiało Vincent Sparacino, urodził się we włoskiej rodzinie i spędził dzieciństwo mieszkając na południowej Florydzie, zanim przeniósł się do Teksasu w 1979 roku. Jim Sparks opowiedział swoją historię o tym, jak jego pierwsze spotkanie z obcymi istotami miało miejsce w 1988 roku, gdy miał 34 lata. Przypomniał sobie, że była 3:30 nad ranem i był w pełni świadomy i świadomy swojego otoczenia. Obudził go niski, wirujący dźwięk w jego głowie. Bardzo szybko nie mógł poruszać rękami ani nogami i zdał sobie sprawę, że jego ciało nie może się poruszać. Ten dźwięk, który słyszę, zaczyna się bardzo delikatnie, aż w końcu unosi do niezwykłej głośności, aż wreszcie wręcz krzyczy w mojej głowie. Strach jest ogromny. Twoje serce bije milion razy na godzinę i wtedy czujesz to przyspieszenie. Ale ja zawsze czuję, że jestem ciągnięty w dół. To tak, jakbym jechał kolejką górską, tylko 100 razy szybciej. Jim Sparks był w 100% przekonany, że został wyciągnięty z łóżka przez sufit. Powiedział, że kosmici dysponują technologią, która pozwala im tworzyć pole zdolne do poruszania ludzi i innych obiektów przez materię stałą, jakby potrafili uczynić cię duchem. Mało tego, wyjaśnia, jak tę samą technologię można wykorzystać do czynienia rzeczy niewidzialnymi. Jim Sparks wspomina, że kiedyś odzyskał przytomność i znalazł się w pozaziemskim statku.
Jego następne spotkanie miało nastąpić dopiero w maju 1995 roku, ale to było doświadczenie zmieniające życie. Podczas tego wydarzenia twierdził, że napotkał humanoidalne gadzie istoty. Podobnie jak w swoim pierwszym doświadczeniu, Jim Sparks został przeciągnięty przez sufit, nie mogąc się ruszać. I tym razem mówił, że został zabrany do opuszczonego parku rozrywki. Pamięta też, że nie czuł absolutnie żadnego lęku. Kiedy moje oczy się otworzyły, zobaczyłem, że byłem co najmniej 1000 stóp nad ziemią i powoli schodziłem w dół. Pode mną był opuszczony park karnawałowy. Unosiłem się nad dużą, staromodną drewnianą kolejką górską i nie bałem się. Byłem spokojny i zrelaksowany, a jazda była tak delikatna, że naprawdę sprawiało mi to przyjemność. Po powrocie na ziemię Jim Sparks twierdzi, że był otoczony przez co najmniej tuzin wysokich humanoidalnych stworzeń. Dwumetrowe obce istoty otaczały go w małym kręgu. Oprócz tego, że były wysokie, wyglądały normalnie. Choć ich twarze delikatnie zanikały, jakby były tylko hologramem. Badacz UFO wyjaśnił, jak te obce istoty komunikowały się z nim za pomocą telepatii. Wyjaśnił, jak wtedy wydawało mu się, że wszyscy kierują swoje myśli do jego umysłu. Obcy wytłumaczyli mu telepatycznie, że od dłuższego czasu utrzymywali kontakt z naszymi światowymi przywódcami, osiągając nawet konkretne porozumienia, które miałyby być utajnione przed ludźmi, stwierdzając, że ludzkość nie jest gotowa na prawdę. W szczególności osiągnięto porozumienie z rządami w sprawie poprawy warunków środowiskowych na planecie za pomocą dostarczonych im technologii pozaziemskich. Straszna prawda o serialu Miodowe Lata wyszła po latach. Link do filmiku na ten temat w opisie. Istoty obce poradziły ludziom, że w międzyczasie powinno się podjąć kroki w celu skorygowania stanu środowiska na Ziemi za pomocą pozaziemskiej technologii. Mówimy o radach, ponieważ szanujemy fakt, że to jest wasza planeta, a nie nasza. Wasz rząd niestety złamał tą umowę, wyznali mu kosmici. Według obcych woda na Ziemi jest coraz mniej zdatna do picia. Odchodzą drzewa, rośliny i lasy. Powstało też kilka przerw w łańcuchu pokarmowym człowieka. Ziemia powoli niszczeje i niedługo jej czas się skończy. Obcy wyznali mu, że nasza planeta jest przeludniona do krytycznego poziomu i że może to szybko doprowadzić do końca ludzkości. Obcy zasugerowali także lepsze sposoby pozyskiwania energii, a także dostarczenia ludziom żywności bez konieczności niszczenia Ziemi. Istoty pozaziemskie powiedziały mu również, że wiele rządów jest świadomych technologii, ale nie podejmą działań i nie wprowadzą ich, ponieważ wierzą, że czysta energia i obfita żywność mogą nie być bezpieczne. Straszna prawda o serialu Miodowe Lata wyszła po latach. Link do filmiku na ten temat w opisie.